Dziedziczka. Odcinek 52. Występują. Licznotko, wychodzę. Słuchaj, ostatnio masz różne zachcianki. Nie jesteś, nie. Nie jestem w ciąży. Dobrze, nie krzycz. Pomyślałem, że byłoby miło zobaczyć małego Briana, biegającego po domu. Skoro moi teściowie się pogodzili, to tylko tego brakuje nam do szczęścia. Powtórzę po raz kolejny: Nie będę matką, dopóki nie zostaniesz kimś ważnym i bogatym. To niemożliwe. Mam nadzieję, że porozmawiasz z Juanem o awansie i pożyczce. Dziecko nie przyjdzie na świat, żeby cierpieć. Matko. Cześć. Witam w mojej firmie Królowa Tekstyliów. Debora Portillo. Upadł kolejny z braci del Monte. Naprawdę? Niech zgadnę. Pijak. I jak? I najlepsze zrezygnował z własnej woli. Teraz brakuje nam tylko odważnego szaleńca i przywódcę. I będzie bingo. Znakomicie się układa. To zasługuje na toast Z prawdziwym winem. Triumfujemy. Tak, a Sara wciąż prowokuje wojny. Powiedziała im o podważaniu testamentu, ale nie zobaczyli obrazu śmierci. Wolę obraz żebrak. <grym> Nie rób takiej miny. Wierzę, że chcę lepszego życia. Chcę, żebyśmy skończyli studia i podróżowanie. I myślę o naszym domu z basenem. Denerwujesz mnie. Nie stać mnie na nasze czesne, a podróżowanie? Szczerze, nie mam takich pieniędzy. Popełniliśmy błąd. Znowu zaczynasz? Należymy do różnych światów. Ja nie znam Twojego, a Ty mojego. Pielęgniarka ci pomoże i wrócisz do rezydencji. Dziękuję, że tu jesteś. Kocham Cię. Czasami popełniam błędy, ale zamierzam to zmienić, bo Ty i Tadeo jesteście najważniejsi. Bardzo Cię kocham. Wybacz, że nie zawsze jestem przy Tobie. Ale co wieczór modlę się za ciebie i za mojego wnuka. Bo Tadeo jest moim wnukiem, i moim synem. Zrobię dla niego wszystko. Bardzo cię kocham. Bardzo. Jessica? Alondro, Jesse, ukradziono nas. Dziedzictwo skradzione. Są ukradni. Sklep z tekstyliami. Debora nam go zabrała. Debora Portillo jest wrogiem kobiet. Nie wierzę. Czułam, że jest załudzą. Wystarczy, spokojnie. Rozmawiałem z Palomą. Czeka na nas w barze. Paloma? To dziecko nam pomoże? Skończyła prawo z wyróżnieniem. Chodźmy, skoro jej ufasz. Chwileczkę, jak mogła ukraść nam sklep? Twoja matka podpisała fałszywą umowę, która zakładała przekazanie firmy Król Tekstyliów. Teraz to królowa tekstyczna. Jak mogłaś? Nie przeczytałam drobnego. Druczku. Nie załamuj się, spokojnie. Planowała to od początku. Chodźmy do prawnika. Idę z wami, powiemy Hulicie. Nie, zabije mnie. Szef, co słuchasz? Co tu robisz? Dlaczego nie jesteś w pracy? Przepraszam, przyszedłem porozmawiać z panem Juanem o osobistej sprawie. Juan jest zajęty i nie ma czasu. Bruno? Powiedziałeś mu, że prezes nie ma czasu? Tak, ale nalegał na spotkanie. Nie chcę pana denerwować. Pójdę już. Zaczekaj. Chodź do gabinetu. Śmiało. Proszę. Za naszą przyszłość. Przedstawiam Aurorę Delgado. Nie bój się, Auroro. zaprzyjaźnimy się. Skąd wiedziałeś, co się dzieje w rezydencji? Zorientowałem się, bo znałem Wiktoria. Skąd go znałeś? Jest coś, o czym nie wiesz. Kiedy Amado został ranny, to ja miałem zginąć. Pedro Del Monte kazał mnie zamić. Zaktualizowane dane na spotkanie z inwestorem Emilą. Czemu nie przyniosła ich Beatriz? Saro? Podważanie testamentu wywołuje kłótnie. Wykorzystam wszystkich prawników firmy. Podjęłam decyzję. Też mam prawników. Zatrzymaj tę wojnę. Nie ciągnijmy tego. Co mi darzy, żebym nie podważała testamentu? O czym mieliście porozmawiać? Chciałem poprosić o podwyżkę. O podwyżkę? Tak. Tak. O czym innym mógłbyś pomyśleć? Szefie, ciężko pracowałem. Chyba zasłużyłem. Mogę się poprawić. Chcemy kupić dom. To dobrze. Miło, że chcesz się doskonalić i kupić sobie dom. Dla matki czy dla dziecka? Bo już niedługo przejmiemy waszą ziemię. Kurde, serio? A podwyżka? Podwyżka nie wchodzi w grę. A jeśli nie jesteś u nas szczęśliwy, odejdź. Nie stawiaj mi warunków. Chcę, żebyśmy się dogadali. Kiedy tu przyjechałam, próbowałam się z wami dogadać. Wtedy zaoferowałeś mi pieniądze. Nie interesowało mnie to, ale wiele się zmieniło. Jesteś ambitna. Wreszcie nazywasz mnie po imieniu: Ambitna Sara. Podoba mi się to. Powiem więcej, chcę mieć ten gabinet. Synu, zniesławienie to grzech i przestępstwo. Nie możesz oczerniać Pedra. Nie wymyśliłem tego. Znasz Pedra i wiesz do czego jest zdolny. Nie nazywaj mnie zdrajcą, bo następnym razem cię zabiję. Nie wierzę. Czy nie chcesz uwierzyć? Przestępca, który do mnie strzelał, już nie żyje. Znaleziono go w wąwozie. W wąwozie. Torturowali go. Podobno to był. Mój Boże, tacy ludzie zawsze źle kończą. Co było mu pisane? Oby Pedro dał mi spokój. Synu, obiecaj, że będziesz na siebie uważał i nie wpadniesz w kłopoty. Wszyscy musimy uważać. Delmontowie są zdradliwi. Chcesz dzielić ze mną gabinet? Dokładnie. Mam prawo do takich samych przywilejów jak ty. To niemożliwe. Masz swój gabinet. Żaden z braci o to nie prosił. Może nie chcieli, ale ja chcę. To duży gabinet. Nie ma może. Stanowiska nie można dzielić. Gabinet to nie to samo co stanowisko. Dałaś Juanowi dokumenty? Dzień dobry. Dzień dobry. Przepraszam, mamy inwentaryzację. Dobrze, dziękuję. Dziękuję pani za pomoc. Robię, co mogę. Kobiety powinny sobie pomagać. Inne kobiety zawsze patrzyły na mnie z góry. Teraz jestem sama, bez pieniędzy i z wyrzutami sumienia. Proszę powiedzieć, gdzie się pani podziewała? Pani synowie sądzili, że jest pani martwa? Prawie byłam. Wędrowałam z miejsca na miejsce do czasu, aż odezwał się pan Dante. Swoją drogą, jak mnie pan znalazł? Miałem dostęp do pani Dante. I. Zajmowała się Pani... Bez obaw, nikt nie będzie Pani oceniał. Co więcej, dam Pani pracę. Będzie Pani nową pracowniczką królowej tekstyliów. Szefie, mogę odejść. Już nigdy mnie Pan nie zobaczy, ale proszę nie odbierać nam domu. To dom dziadka. Nie mamy innego. Dlaczego jesteś zaskoczony? Żyliście tam jak pasożyty. To była kwestia czasu. Potrzebujemy tych ziem. Pan Juan nigdy o tym nie wspomniał. Nikt nam nie powiedział. W końcu by wam powiedział. Teraz już wiesz. Szukajcie nowego domu. Domy nie spadają z nieba. Jesteśmy w trudnej sytuacji. Nie stać nas na nowy dom. To nie mój problem. Nie ma nic za darmo. Trzeba pracować. Nie zabieraj mi więcej czasu. Jeszcze tu jesteś? Wynoś się. Do roboty. Muszę przejrzeć umowę, żeby zobaczyć, czy doszło do pomyłki, czy była to zła wola pani Tebory. Ile to potrwa? Nie mamy czasu. Poczekaj. Rosso, proszę, uspokój się. Błagam cię, palomo, pomóż nam z tą sprawą. Nie może tak być. Moja żona została oszukana. Tata też. Ta kobieta ich omotała, wpadli w jej sidła. Nie wspominajmy, jak omotała twojego ojca. Czawito, przyjacielu, nie wiesz, co ta kobieta nam zrobiła. Debora Portillo, twoja kochanka, to oszustka. Nigdy jej nie tknąłem, nawet w myślach. Wciągnęła mnie w to, żeby ocalić mojego przyjaciela Prospera. Sprzedawczyni marzeń. Zabrała nam sklep. Mam co do tej kobiety złe przeczucia. To zdrajczyni. Widzisz? Mój brat Amado wyjechał. Nie wiem, czy jeszcze kiedyś go zobaczę. A tutaj z rodzeństwem jest coraz gorzej. Wiem. Pewnie jest gorzej, odkąd Sara podważyła testament. To, co się ostatnio dzieje, sprawia, że chcę być z tobą szczery. Muszę ci coś powiedzieć. Przerażasz mnie. Alondro. Zostałem zgwałcony. Co? Co się stało? Pobił mnie napastnik, którego później znaleziono martwego. Poniżali mnie, torturowali, pozbawili godności. Myślisz, że zgwałcona kobieta jest mniej wartościowa? Oczywiście, że nie, ale jestem mężczyzną. Powinienem się bronić i rozbić im łby. Zanim mi to zrobili. Wykorzystanych ludzi nie można winić. O Twojej godności nie świadczy to, czy pobijesz napastnika. Dlatego nie powiedziałeś, że jedziesz do mamy? Tak. Dlatego tak się zachowywałem i odszedłem bez pożegnania. Źle się czułem. Nie umiałem Ci powiedzieć. Dziękuję, że mi powiedziałeś. Wiem, że jest ci ciężko, ale kocham cię. Ja też cię kocham. To było tak traumatyczne. Czułem się bezsilny. Pomogę ci. Nie jesteś sam. Fuan sugeruje terapię. To dobry pomysł. Zgadzam się. Pójdę z tobą, jeśli pozwolisz. Alondro stresuje się, kiedy jesteśmy razem, bo odkąd to się stało, to. Chcę się z tobą kochać, ale nie wiem, czy potrafię. Kochanie, zrobimy to, kiedy będziesz gotowy. Wszystko w swoim czasie. Kocham cię i chcę być z tobą. Naprawdę nie wiem, jak ci dziękować za wyrozumiałość. Nie musisz się wstydzić, przezwyciężysz to. Tak sądzisz? Jestem pewna. Będę cię wspierać, bo jestem twoją przyjaciółką. Zawsze możesz na mnie liczyć. Dziękuję. Dziękuję za to, jaka jesteś. Za to, że mnie kochasz. I za to, że mogę być twoim chłopakiem. Nie złośćmy się na siebie. Denerwujesz mnie. Złościcie moje zachowanie czy własne przekonania? Nie wygłupiej się.